Widzowie, teraz nagramy sobie film. Właśnie sobie myślę, co bym z wami nagrał. Właśnie teraz bym chciał zobaczyć, czy da radę <clears throat> Nagra nagrać ten coś na Xbox. Właśnie sobie teraz włączam. Zobaczcie. Widać, widać, widać. Włącza. O, włącza się, włącza. Zobaczycie sobie ten w C Mobile, jak, znaczy nie w C Mobile, tylko taką FIFA, to taką, gdzie to, coś się z serwerami stało. Właśnie. No nie chcę działać. <clears throat> Nie chcę działać. Nie wiem. Bo bym sobie coś porobił. Bo bym nagrał może coś fajnego. Coś bym zrobił. Tylko że nie ma, nie mam pomysłu co. Czekajcie. Jak mi nie widać, to sorki. Teraz sobie taką funkcję może ustawię, czy da radę coś. Dobra. O, nie da rady. Nie no, tak to nie. Dobra, widzowie. To, to koniec tego odcinku. Może w przyszłym, może w jakimś innym odcinku coś wam nagram. Ten odcineczek to był taki jeszcze taki nie za bardzo z wami się zapoznałem, ale się zapoznam niedługo. Dobra, to pa pa, nara.